Dobry wieczór, znajdujemy się na premierze serialu Zabić Miss. Jest ze mną e, reżyser i współscenarzysta Maciej Bieliński.
Bardzo mi miło. Dzień dobry.
Pierwsze pytanko. Em, Produkcje H B S, H B O Max są znane z e, niezmiernej dbałości o szczegóły. E, czy w tej produkcji pojawiły się jakieś elementy, które wymagały e, właśnie takiego skupienia się na detalach? Scenografia, kostiumy, e, praca z aktorami?
Jak najbardziej, jak najbardziej. Cofnęliśmy się w lata dziewięćdziesiąte i zależało nam bardzo na tym, żeby te lata dziewięćdziesiąte w obrazie były nie tylko w archiwach, ale również w rekonstrukcjach, które stwarzamy, więc tutaj pietyzm, jeżeli chodzi o kostiumy, jeżeli chodzi o scenografię, był jak najbardziej na miejscu i, i, i ta, w takim trybie właśnie pracowaliśmy. Momentami było zabawnie, bo na przykład okazuje się, że moda, moda lat dziewięćdziesiątych i to, co na ulicach można spotkać dzisiaj, pokrywa się e, bardzo mocno, więc niektóre kostiumy mogliśmy kupić e, po prostu w sklepie dzisiaj.
Jasne.
E, ale też to, co wymagało od nas bardzo dużej pracy, to porządne przejście przez całe archiwum, jakim dysponowaliśmy. Na szczęście takie było, w sensie nasi bohaterowie posiadali bardzo dużo artefaktów z przeszłości, gazet, zdjęć, wywiadów, nagrań. Mamy unikatowe nagrania z kaset V H S, mamy nawet nagrania oryginalne przyszłego mordercy z sekretarki telefonicznej. Nie chcę tu więcej zdradzać, ale tego było bardzo, bardzo dużo i ułożenie tego w jakąś sensowną całość i wybranie tego wszystkiego, no to był kawał, kawał porządnej roboty. Polecieliśmy też do Nowego Jorku, żeby podążać śladem naszej bohaterki i tam też ten cały pietyzm i poruszanie się od jednego, jednej osoby do kolejnej, która dawała nam kolejne kontakty, no to, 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 to był kawał roboty.
To nawiązując do pana odpowiedzi, najbardziej ciekawi mnie, skąd pomysł na to, żeby cofnąć się o te prawie trzydzieści lat temu i wykorzystać tą historię. E, Co w niej okazało się być aktualne, e, co należało przypomnieć?
Okazało się to, że ta sytuacja, ta historia jest jak najbardziej współczesna, bo oto mamy osobę, która staje się osobą publiczną, wykonuje pewne czynności przynależne do osoby publicznej. No i, i poza nią od, rozpoczyna się jakiś proces, o którym ta osoba nie ma w ogóle pojęcia. I to nie jest przyjemne. To jest jakiegoś rodzaju osaczanie i, i to jest bardzo współczesne. W trzecim odcinku zadbaliśmy o to, żeby ta cała historia jakby dosłownie przeniosła się na dzisiejszą, na dzisiejsze realia. I, i ludzie z dzisiaj współcześni opowiadają nam o tym, co ich spotyka. To jest dokładnie to samo, co wydarzyło się trzydzieści lat wcześniej. Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której bardzo chciałbym wspomnieć, bardzo dla mnie istotna. Otóż ciągle współczesne są konsekwencje tego, co się stało trzydzieści lat temu. Córka naszej bohaterki, jej mąż, rodzina, przyjaciele To, co się wydarzyło później, trwa do dziś właściwie. To nie jest historia, która skończyła się na sali sądowej.
Mhm. Jasne. Kończąc naszą rozmowę, jednym zdaniem jakby pan powiedział, dlaczego widzowie powinni obejrzeć e, serial Zabić Miss?
Kawał napięcia, odrobina nostalgii lat dziewięćdziesiątych. Fantastyczna, wzruszająca historia.
Mhm. Bardzo dziękuję.
Zapraszam was bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję również.